Ale czekajcie, widzowie, z tej strony Pączek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy Call of Duty Classic, już kolejną misję. Także tak, my bierzemy oczywiście sobie Resume Game. Jest. Dzisiaj, widzowie, nagrywamy misję. O, czekajcie, czemu my w ogóle tu jesteśmy? Czekajcie, oczywiście New. Znaczy, jakie new game? Restart level? Widzę, zaczynamy ogólnie teraz misję Dam. I widzowie, na razie to się tak prezentuje. <clears throat> Dzisiaj, widzowie, rzeczywiście prosiliście mnie, znaczy nie prosiliście, ale widzowie, chciałem właśnie dla was ogólnie już kolejną część, bo widzowie, zostało nam oprócz chyba tego 8 odcinków i widzowie, już całe Call of Duty, widzowie, będziemy mieli już z głowy do nagrywania. Oczywiście subskrybujcie kanał. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje te kanały. Znaczy widzę, subskrybujcie kanał Pączek FN, Julian Santos też Mati Seba. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje te kanały. I co widzimy tutaj? I widzę, chciałem też wam przy okazji ogłosić, że będą takie też odcinki, bo wiecie sam, że Julianson i Niko, czyli Julek i Niko robią te odcinki z Minecrafta i też będzie ja, jakby ja będę z Julkiem i Nikosiem też ogólnie stworzymy świat we trzech. Będzie też ja z Julkiem sam, ja z Nikosiem sam, także widzę, będę was zapraszał oczywiście na serię. <clears throat> Także tak, widzimy, widzę tutaj sobie lecimy, aby było tylko. Ajaj. Ej, tam chłop jest. Tam są chłopy. Aha, chłop. Aha. A coś on miał w ogóle? Bo nie wiem, widzę, troszkę dziwne to było. Czekajcie, musimy tamtego zdjąć. O fuck! Oni mają tam działko na dole, dlatego tak w nas wali. <clears throat> Dobra. Elo. I jeszcze tam. Tam ktoś jest jeszcze. Dobra. Dobra, lecimy, widzę. Szybko sobie podkładamy, kurde. A, bo widzę, ja klikałem cały czas ten pod Q. Czyli ogólnie klikałem cały czas V, a powinienem F.
Dobra, siema. Jak ty żyjesz dalej, nie? No. Już nie. Tu ktoś jest? Nie, dobra, już nikogo nie ma. Ogólnie ja widzę, się przestraszyłem, że wybuchło. Dobra. Ej, widzę, bo samo mi strzela, kurde. Ajaj, kurde. Co się stało? Nie widzowie, ale samo mi strzelało. Ja klikałem, żeby może odstrzelić i tutaj. Chłopy, siema. Dobra. No kurde, jak ty żyjesz dalej? Dobra, elo. Dobra, siema, cyk, cyk. Dobra. Siema. Tak jest. <clears throat> I to widzowie, teraz musimy sobie iść, nie? <clears throat> Dobra. Ten dead. I widzowie, tutaj jeszcze raz sobie spróbujemy. Ojej! Dobra, tego mamy. Dobra. Ale widzowie, jeszcze tutaj musimy sobie tam przejść, tylko tam im rzucimy granat w razie czego, nie? Patrzcie, widzę na to. O fuck, przewieszę się. Ajaj. Dobra. Elo. Tak jest. Tego mamy, widzę. O kurde, jeszcze. Dobra, tamtego ogólnie mamy. O kurde, ile tu ich? O, weźmiemy sobie windę oczywiście. Dobra, jedzie. Dobra, i teraz na dół. Dobra. O kurde. Oficer! O kurde. Tak jest.
Tak jest, cyk. Dobra, tych widzowie mamy. I teraz musimy po tym tunelu iść. No dobra. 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 O, miał taką broń. Dobra. Jeszcze ktoś tu jest? O, jest, oczywiście, że jest. Tylko jeszcze go dobiję, stary. Dobra, dead. Dobra. Dobra, podkładamy widzowie ładunki. Cyk, cyk. Dobra. O, oficer. <clears throat> Dobra, ciebie, oficerze, mamy już z głowy. I widzę, tutaj podkładamy kolejny ładunek i widzę. O kurde, w ogóle jakie my mamy cele, nie? Bo widzę, my nie wiemy, nie? Mamy tak. Destroy jest tutaj dwa reming, czyli widzę, musimy wysadzić jeszcze dwie rzeczy. O kurde. Dobra. Dobra, siema. Dobra. Dobra. Lecimy. I widzowie, chyba na razie się udało. Tylko ogólnie tutaj musimy sobie przejść jeszcze. Dobra. Jakie widzę teraz musimy się spotkać z Price'em, no. No to widzę, mamy fajny cel, tylko tutaj musimy się na górę wrócić. Dobra. Dobra, elo. Dobra.
Siema. Dobra. Aptekę miałeś? Dobra. Dobra. Widzowie, jesteśmy na razie w tym tunelu. O kurde! Tam widzę chłopy są, nie? Dobra. Dobra. O, cwaniaki na górze się skitrali. To widzę, szybko im zmykamy. Kurde, cyk. Ojej, szybko. Dead. Dobra. Ojej, wow. Widzę, tam gdzie wrogowie, pamiętajcie, tam jest cel, nie? Dobra. Dobra, i teraz na górę sobie widzę, pojedziemy. To jeszcze? Bo nie czaję. Ta, chyba. Jeszcze widzę chyba wyżej. Dobra. Ej, ej, co jest? Widzę, chyba tam mamy cel, nie? Ale widzę, sobie pojedziemy wyżej tak. Nie, do dołu! Ej, dobra, to widzę jednak do góry, ale przy okazji się tu podleczymy. O, już mamy prawie fulla. I lecimy. Nie! Aha. Dobra. No to trudno, widzę, już przejechaliśmy i takich. Dobra. O. Dobra. I lecimy. Tak jest. Dobra. Ojej. Dobra. Tak jest. O kurde, ile ich tu jest? Ile? Co jest?
Dobra, lecimy do góry. I to już, widzowie. Ogólnie. Ta, Price, elo Price. I widzę, to już chyba koniec misji, tak? Chyba. Ale dobra, czekajcie. O, F. Ajaj. Ajaj. Tylko że oni... Skąd oni walą? A to cwaniaczki stąd. Dobra. O, musimy ciebie tam, dobra. <clears throat> Oj, widzę, sorry i bardzo dziękuję, widzę, za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnych i nara.